Siemano, ziomeczki, a dzisiaj gramy sobie w Stumble Guysy. Yy, kamereczka, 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 kamereczka. Poczekajcie, wi- poczekaj, Jasiek. Widzowie, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i zostawieniu lajka, a my otwieramy sobie trzy darmowe spiny. I będę musiał wam coś pokazać. Coś fajnego. No i co? Nam wyleci trzy żetony. dziesięć klejnotów, dobra, dobra. Mi tam zawsze pasi coś. Jeszcze dwa spiny darmowe mamy. A wy w tym czasie zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie lajka. Lecimy na trzysta pięćdziesiąt subów, kolejna pioseneczka. I o, rzadki duplikat! Czyżby epicki spinuś? No nie. No cóż. No ale prawie mamy. E, jeszcze nam w ogóle brakuje. Żetony będą. Essa. No to, ej, wiecie co? Trzech żetonów nam brakuje. To otwórzmy sobie te spiny, co tu mamy. I widzimy się po reklamie. A, stop! Patrzcie! Patrzcie, jakie koło dodali za pięćset klejnotów. Robi wrażenie. Ja się trochę boję go otwierać, bo czuję coś, że nic by mnie tropnął. No, jednak na karnet zostaje, ale jakby mi coś zostało, to od razu wydaję na to koło. A koło się kończy za dwa dni, a karnet się kończy za... Ej, t- dobra, widzowie, to parę godzin by nam zostało. Ej, dobra, no to co? Otwieramy i lecimy. I widzowie, lecimy z tym spinem. Oby były te trzy żetony. I uwaga, co wyleci? Pięć klejnotów, kurde. No, ale my się nie poddajmy, bo jeszcze mamy trzy spiny, które otworzymy sobie teraz. Ej, widzowie, lecimy z tym spinem, co nam wytropi oby trzy żetoniki lub trochę więcej. Rzadki. Kurde. Ale zawsze jeden żeton, dwa żetony jeszcze. To jeszcze dwa żetony nam brakuje. Ok, więc lecimy. Ej, widzowie, co nam wytropi? Oby coś dobrego. Dwa złe tłony. Dawaj dwa żetony. No nie bądź ten. Dobrze. Kurde. No nie, no dziesięć klejnotów, jaka lipa. Lipa, lipa. Ej, widzowie, lecimy. Znowuż. Ostatni to jest spin. Oby nam coś dobrego wyleciało. Pięć, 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 pięć. Dobra. Jest! Idealnie nam na epickiego spina starczy. Czajcie bazę. trzydzieści pięć żetonów. Lecimy, widzowie. Co nam wytropi ten epicki spin? Ja się nie patrzę. Ja się nie patrzę. Ja się, widzowie, nie patrzę.
Dobra, otwieram oczy. Za dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Epicki duplikat, no wiedziałem. No ale widzowie, nie wiem co było, ale wy widzieliście na odcinku, co było blisko. Czy specjal, czy legenda. Nie, musicie mi to powiedzieć. A my lecimy do pierwszej rundy. I widzowie, gramy w Block Dash. I włączamy stopereczek. I widzę, że bota mamy. I opa, no nie. Um, dzisiaj chyba takich lagów widzowie nie będzie. Normalny Stumble akurat będzie. Dzisiaj taki normalnie ćwiczymy sobie, a nie. No tak, bo stoper włączyłem, więc ja się lepiej uważaj. Bo ja włączyłem stoper i mnie nie spycha, jak chcesz długi block dash. I bum, bum, op. Ej, prawie wleciałem. Trochę przeniknąłem główką. Block dash trwa już czterdzieści sekund. czterdzieści, czterdzieści sekund. No nie ma zrzucania, no. Bam! D, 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 d. Jo! Ale to zrobiłem, widzowie. Ej, Jasiek, chłopie, zobaczymy, jak nam się uda najdłuższego zrobić, co nie? A jak mnie zrzuc- będzie zrzucać, to nie zrobimy. E, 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 dobra! Nie widziałeś tego, co zrobiłem.
Widziałem.
Dobra, nie, widzowie, nie, nie, nie piszcie tylko, że jestem cheaterem. Nie zrobię. O! O! Zrobiłem! Widzowie, zrobiłem! A, no, szkoda, że Jasiek spadł, bo musiał się też ze mną wygłupiać. Jasiek... Ej, widzę, na, piszcie u Jaśka w komentarzach, jak się robi te sejwy takie boczne, bo on zamiast zrobić, tak jak ja teraz zrobiłem, on tak samo zrobił. Zamiast podskoczyć i jakby tak w bok delikatnie i tam tak wlecieć. Ale widzę, zrobiłem go! W końcu się go chyba nauczyłem robić. A my przechodzimy do następnej rundy, a Block Dash ten trwał minuta trzydzieści pięć sekund. Ale było grubo, aż się spociłem. Uuu! I widzowie, gramy następną rundę. Ym, aha. Ale widzę, że ja wcześniej tego save'a zrobiłem, to ja się jaram, że na odcinku, dlatego że nie umiałem go zrobić, a go zrobiłem. Więc na tamtej rundzie byłem cheaterem, po, powiedzcie. Tak samo jak Wojan, nie, nie umie jakby tego save'a za bardzo zrobić, a jak zrobi, to się cieszy. Tak samo jak ja teraz na odcinku, robi wrażenie. Ale bota poturbowało, co to było?
No dawaj sejwa, bo kupię boty.
Dobra. Czy ty spadłeś?
No, no.
Dobra, widzowie! Robię save'a. Czy mi się uda save? O! No nie!
No wow.
Ej, rzeczywiście widzę, boty są głupie. Ej, Jasiek, i po co włączyłeś te boty? Weź teraz wyłącz boty. A my, widzę, lecimy do następnej rundy. A Block Dash trwał pięćdziesiąt sześć sekund. A że zrobiłem drugi raz! To, to my chyba otworzymy jednego spina za pięćdziesiąt pięć gemów. Więc lecimy.
Jedź.
Ej, widzowie, lecimy tu. Co nam wytropi? Wiem, że kupa, ale nieważne. Epicki. Dobra, epicki duplikat. Takiego, jakiego chcieliśmy. I patrzcie, ile mamy żetonów. To już mi się podoba. Dobrze, Jasiek, zapraszaj mnie, a my lecimy do następnej rundy. Dobra, widzę, nie pytajcie, co my gadaliśmy. Teraz w sumie tak nie wiecie, bo wstrzymałem. Ale my lecimy z następnym Block Dashem. A gadaliśmy po prostu o tym, że zrobiłem takie dwa save'y. Jeszcze przez te głupie boty. Ich nie ma, przynajmniej i bardzo dobrze. Bo teraz będziemy starać się robić najdłuższy Block Dash. Chyba że wyjdzie coś złego, czyli że na przykład, patrzcie, tu jest ten głupi blok i nie skoczyliśmy na niego, to musimy robić save'a. Ale nam się to może udać. Tylko Jasiek oby to przechodził, bo jemu się nieraz nie udaje. Bo ja go nieraz pod, u, muszę poduczyć niektórych trików. No ale nieważne. On nieraz też mnie musi poduczyć, ale to... Ale to bardzo rzadko. Mega. No ja, ja na przykład teraz widzę Jaśka uczę tego, żeby się nauczył robić wiecie czego, tego takiego bocznego. Bo nie umie jeszcze. No nie. Block Dash trwał, widzę, pięćdziesiąt sekund. No niestety. A my teraz przechodzimy do następnej rundy, tylko Jasiek, proszę cię, nie wygłupiaj się i nie rób tych takich, jakbyś przenikał. Na pewno nie na tych kolcach, bo te kolce, wiesz, one to zrobią ci coś niefajnego. I widzę, jak gramy następną rundę. A o imieniu Bombardment. Tak w ogóle to nasz blokdasik. I widzę, że te save'y się nauczyłem jakby robić, to naprawdę kozacko.
No wow, każdy umie.
No, ale ja się nauczyłem przynajmniej ich robić. A nie umiałem tych takich, ale boczne to za pierwszym razem mi wychodziły. A Jasiek nie umie bocznych, a save'ów Jasiek też nieraz nie umiesz. Też zawsze spadasz nieraz.
No wow, bo nie zawsze wychodzi.
No, wow, a ty na mnie mówisz, że po prostu nie umiem, a, a teraz sam mówisz, bo nie zawsze wychodzi. No to teraz zobacz, jak ja się czuję.
Ej, prawie wleciałem. Było widać. I bum. Ja wiem, że mogłem tam zostać, ale nieważne.
Wolne bloki.
Chłopie, nie rób takich rzeczy, bo to, bo to ja nie wiem, jak taki typ robi.
Kiedy zrobiłem?
No, ja tylko dwa razy. Bum. O nie. Dobra. W razie W zawsze trzeba takie coś robić. A nie wiem, jak ci to wytłum... Blok Dash trwał, widzę, czterdzieści sekund prawie. Ja nie mogę. No ja się słabo. Musisz się przy, przy ten... Na następnej rundzie nie możesz zrobić głupich jakichś trików.
Bloki.
I widzowie, lecimy. Bom, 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 bom. No nie da się. Nie da się, widzę, za bardzo to zrobić.
Ale tego...
Hopa. Hopa. Nie rób, Jasiek, takich rzeczy, jak teraz zrobiłeś przy przepaści, bo wtedy łatwo umierasz. I bom. Ale cię podjechałem, tylko że przypadkowo akurat. Bom. No nie, nie zrobiłem tego. Bom, no nie. Ej, ja się zastanawiam, co będzie w następnym karnecie. Nie! Widzowie, banana przenika, zobaczcie, co jest? Patrzcie, widzowie, banan przenika. What is that? O kurde, o kurde, widzowie. Dobra, ja już się bałem. I o, po, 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 co ty? Ja się wyprawiasz. Brum, brum, brum. Ej, widzowie, blok dash już równą minutę. O nie, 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 ale hopa i hopa. A następne będą łatwiuteńkie bloczki. Bloczki, kapoczki. A tu robimy brum, pięknie. Oj, dobra, dobra. Dobra. Bam. Ale dobra. Bam.
Bam!
No nie. No Jasiek, czy ty robisz to samo co ja? Wiesz, że tobie się czasami to nie udaje.
No wow, bo nie zawsze wychodzi.
No, to mi za pierwszy masz wychodzi. Zawsze, zawsze, po prostu zawsze.
A zawsze.
Odbijanie kolców od kolców to jest takie łatwe. Albo może też... Coś, jeszcze wam pokażę jeden trik z kolcami, widzowie. Pokażę wam jeszcze jeden trik z kolcami, więc widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, gramy sobie bez akurat stopereczka. Więc my sobie może coś puścimy.
No.
Jakiegoś dziwnego. No nie. I ja wiem, co będę musiał, widzowie, zrobić. Dobra. A wiecie, co ja, widzowie, chcę puścić?
Coś fajnego. Coś mojego ulubionego. Nie przyznała, że mam dobre warunki. Ciągasz za sznurki. Zgadzać. Wszystko. By chciała. Widzowie, ja mówiłem, że Jasiek jest słaby. Jasiek, ja ci mówiłem, bo ty, nie, bo ty sam mówisz, że nie lubisz grać w Laser Tracer. Ostatnio. Więc widzowie, my tworzymy Block Dasha i widzimy się zaraz. Widzowie, nie pytać, nie pytajcie, o co chodzi. Ym, no i wiesz co, Jasiek, no, no to ja, no to, no to, no to ja ci nagram to i pokażę ci, jak na, czy Nathan zrobi save'a. Ale nie wiem. A my, widzowie, szykujemy, kurde, stoper. I dobra, widzowie, lecimy tu. Zobaczymy, ile Jasiek wytrzyma. Oby jak najdłużej. Jak na laserach tyle nie wytrzymał, to na i Block Dashu wytrzyma dłużej, dlatego że my najwięcej w Block Dash gramy. Ale pamiętam, jak my się tak jaraliśmy Block Dashem, a teraz to ja się nawet nie jaram. Ja pamiętam nawet, widzowie, jak ja nie wiedziałem, co to, co oznacza Block Dash.
Mówię, a ja, a ja pamiętam, a mówię, specjal wydrobił na
No Jasiek, nie bijemy się, bo, bo, jak, bo jak mnie zrzucisz, to bo ja będę cię tak bił. Ja cię nie biję.
nie uznałem.
Co?
No to to
Uj. I bom. Ale to zrobiłem, widzowie. Ej, mi się wydaje, że trzeba to jakoś bokiem robić. Nie wiem, jakoś bokiem tak wleciałem. Hop, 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 hop,
Bum.
hop. Essa pomogło mi. Bom.
Aha.
No i co? Dostałeś też i co? I bom. Ale to zrobione jest. Ej, ty Jasiek, nie bijemy się! Mamy już taki długi blok. Minuta czterdzieści, widzowie. Minuta czterdzieści. Nie, teraz nie możemy spadnąć. Minuta pięćdziesiąt. Minuta pięćdziesiąt.
No nie! Ja pierdzielę! Widzowie, blok dash to minuta pięćdziesiąt sześć, sześć. Minuta pięćdziesiąt sześć. Widzowie, Jasiek już prawie wytrzymuje te dwie minuty. My zawsze na odcinkach ćwiczymy to, te block dashe. No właściwie to ja Jaśka ćwiczę, bo ten, bo wiecie, młodsi, no to wiecie, za bardzo też nie umieją. No i trzeba tr- też trochę jakby poduczyć, bo ja miałem najdłuższego block dasha osiem minut. Wy się pochwalcie, ile wy mieliście najdłuższego block dasha w komentarzach, bo ja właśnie osiem minut. Jasiek najdłużej chyba miał trzy, ale nie wiem.
Nie, cztery.
No nie wiem. Jak ze mną wytrzymujesz ledwo co dwa. Ale widzę, jak widać, Jaśka już powoli coraz bardziej poduczam, dlatego że już dwie minuty prawie wytrzymuję.
Już grupę.
Dobra, już tworzę. No. Yy, widzowie.
A ile Oliwier ma koronek?
Co?
Ile Oliwier ma koronek?
Kto?
Oliwier.
Oliwier. Chyba sto już siedemdziesiąt? Trochę mniej, trochę mniej pamiętam. On już w Stumbla prawie nie gra. Pre- prędzej Pet Simulator teraz. A, widzę! Pet Simulator. Ej, widzę, Jasiek jest u... i był u mnie niewidzialny! Co jest? What? Say what, man? Kurde. No nie, stopera nie włączyłem, ale już włączyłem, spoko. Jeszcze się, ała, uratuję. Bom, bom, bom. E, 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 ci, jestem cheaterem, ale nie komentuję. Halo, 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 brum, brum. Dzwoni do mnie Bromba, bo robię do bonda. Widzowie, blok trwa dwadzieścia sekund. dwadzieścia pięć. Hop, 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 hop. O nie. Hop. Dobra. Dobra, Jasiek przeżył. Hop, hop. Blok trwa czterdzieści pięć sekund. Pięknie. Pięknie. Jest. Okej. Aha, ale S-a. Te bloki były takie S. No, to już nie jest takie łatwe. Bo można się trochę uderzyć o kolce, ale tu już jest prościzna. Um, no ale bloki. O nie. Zrobiłem!
No bo mi wyskoczyłeś, tak to bym zrobił.
No właśnie ci nie, przeszko- nie przeszkodziłem, ty mi też przeszkadzałeś i zrobiłem. Widzowie, nie wiem, co się na tym odcinku odwala, ale że ani razu przez save'a nie spadłem. To jest trochę dziwne, co nie, Jasiek? Ale my przechodzimy do następnej rundy, już się nie będę chwalić, bo każdy to umie. Bro!